Kubek lub filiżanka herbaty oraz książka to duet idealny. O jego sile przekonali się także uczestnicy wydarzenia, jakie miało miejsce w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej przy ulicy Jagiellońskiej sześćdziesiąt jeden piętnastego grudnia, czyli w Międzynarodowym Dniu Herbaty. Oprócz gorącej herbaty, a serwowano gatunki z całego świata, uczestnicy mogli liczyć na ciekawą lekturę, niespodzianki, zabawy i konkursy z nagrodami.
Biblioteka Pedagogiczna w tym dniu, w Międzynarodowym Dniu Herbaty, również zamieniła się w taki herbaciany pałac. Na korytarzach, w czytelni, w wypożyczalni przygotowaliśmy dla czytelników stoły elegancko nakryte, z różnymi filiżankami, stoły, na których czekają różne gatunki herbaty, czekają też świąteczne dodatki, imbir, goździki, pomarańcze, cytryny. Dzisiaj jesteśmy takim pałacem herbacianym wśród książek.
W Dniu Herbaty przygotowanym przez Bibliotekę Pedagogiczną wzięli udział między innymi słuchacze Sądeckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Dzisiejsza impreza to jest Dzień Herbaty i stąd ta propozycja, żeby tutaj po wykładach zaprosić słuchaczy naszego uniwersytetu. Bardzo się cieszymy, bo kosztujemy herbaty z różnych regionów świata, a przy okazji takie przedświąteczne spotkanie połączone z życzeniami. Bardzo miły akcent.
Biblioteka to nie tylko miejsce wypożyczania książek, przekonywali seniorzy. A takie imprezy jak Dzień Herbaty to okazja zarówno do spotkań, jak i promocji czytelnictwa.
Bo biblioteka powinna być ośrodkiem życia nie tylko jako wypożyczalnia książek, ale w ogóle czy prowadzić taką działalność kulturalno-towarzyską. Nie tylko dla starszych osób, ale i dla młodzieży. To byłoby może bardzo, na pewno początki byłyby trudne, ale w końcu młodzież by zaczęła tu przychodzić, prawda, na, na takie spotkania. Także bardzo dobra inicjatywa i, i tylko przyklasnąć. <laughs>
Bardzo dobry pomysł. No i przynajmniej to jest możliwość spotkania się z ludźmi, porozmawiania, jakieś stare przyjaźnie i stare znajomości się tutaj spotyka. Także uważam, że to pomysł jest fantastyczny.
I właśnie promocja czytelnictwa wśród osób w różnym wieku była powodem, dla którego organizatorzy zdecydowali się przygotować między innymi to wydarzenie, przekonywała dyrektor placówki Alina Marek.
Promocja czytelnictwa. Jeśli wszyscy miłośnicy herbaty, którzy słuchają tego wywiadu, jeszcze nie są przekonani do tego, czy warto łączyć herbatę z czytaniem książki, zapewniam, że to jest doskonały duet. Zapraszam do Biblioteki Pedagogicznej Jagiellońska sześćdziesiąt jeden.
Prawie dwieście tysięcy woluminów, na pewno znajdą Państwo coś dla siebie.
A Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka to nie tylko literatura naukowa czy branżowa. Można tu wypożyczyć lektury, beletrystykę, a także książki, które zupełnie niedawno zagościły na księgarnianych półkach, czyli nowości.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo nowości. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka jest instytucją województwa małopolskiego. Zarząd województwa małopolskiego z panem marszałkiem na czele przeznaczają dziesiątki tysięcy na zakup nowości właśnie. I to są nowości, których moim zdaniem potrzebuje każdy, ponieważ to są książki związane z rozwojem, to są książki związane z emocjami, to są książki, które pomogą nam lepiej komunikować się w rodzinie, w miejscu pracy, z sąsiadami. To jest moim zdaniem literatura obowiązkowa.
Spotkanie z okazji Międzynarodowego Dnia Herbaty to jedno z wielu wydarzeń organizowanych przez Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką. Wszystkie informacje zarówno o ofercie biblioteki, jak i o organizowanych przez nią spotkaniach czy konkursach można znaleźć na stronie internetowej p b w nowy sacz kropka p l.